Moi drodzy, w ostatnich komentarzach poprosiliście mnie o zdrowy lunchbox. To jest zdrowy lunchbox. Będziecie mieć też kod na moją dietę w Bistrobox, Agnieszka dwadzieścia dwa na zniżkę dwadzieścia dwa procent. Będzie zdrowo i gęsto odżywczo. Moi drodzy, jeszcze jest gorąco, ale ja już myślę o Waszych jesiennych powrotach do pracy. No i bardzo Was będę namawiać do tego, żeby jednak albo skorzystać z mojego cateringu Bistrobox, zawsze tam macie Agnieszka dwadzieścia dwa, czyli zniżkę na dwadzieścia dwa procent w moim cateringu. A jeśli nie dociera, albo chcecie sobie coś zrobić pysznego, zdrowego do pracy lub do domu, zachęcam Was do takiej fajnej, prostej sałatki. Plusem jest jej to, że jest bardzo gęsto odżywcza, czyli w małym daniu macie mnóstwo witamin i minerałów. Macie także aminokwasy egzogenne, które są bardzo potrzebne dla naszego organizmu w białej komosie. Komosę gotujemy, słuchajcie, wrzucacie ją do gotującej się wody, ale lekko gotującej się wody, bo ona się bardzo szybko gotuje. Odrobina soli, gotujecie ją maks piętnaście minut, przecedzacie i taką macie piękną komosę sypką. Ja kocham komosę. Naprawdę biała komosa ma tak subtelny, delikatny, orzechowy smak i tyle właściwości cudownych dla organizmów, że przy teraz codziennych zakupach pamiętajcie, żeby mieć zawsze komosę w domu. Od czego zaczynamy? Od tego, żeby wykorzystać sezon na kabaczki, cukinie i wszystkie tego typu warzywa. Cukinia pochłania bardzo mało substancji, yy, metali ciężkich. Pod tym względem jest fajna, bo jest bezpieczna. Ja ją kroję na takie grubsze plastry i wrzucę ją na chwilę na patelnię. Ona, nie smażycie ją do takiego flaczka. Ja też potrafię zjeść surową cukinię, natomiast ja ją tylko lekko podsmażę, zgrilluję na patelni, znaczy zgrilluję, nie zgrilluję jej, ale podsmażę ją na, na, na chwilkę. Um, to jest świetne danie też w podróż, w długą podróż samochodem. I teraz tak, jak mówimy długa podróż samochodem, to wybieramy sałatę, która wytrzyma dłużej, czy też w pracy, tak? Raczej bym sugerowała Wam właśnie sałatę rzymską, bo ona jest długo chrupiąca, długo świeża, większe kawałki ją sobie rwiecie po prostu i dajcie ją na spód. Ugotowana zimna komosa, więc ugotujcie ją sobie najlepiej na wieczór, jeżeli rano będziecie robić sałatkę. No, zależy ile w tej pracy siedzicie, ale powiedzmy trzy łyżki dla jednej osoby wystarczą. Dobra, cztery, niech będzie Wam. Teraz tak, tu mi się pięknie smaży nasza cukinia. A wiecie co? No nie, nie będę przesadzać. Chciałabym halloumi już tam wrzucić, ale nie, nie wrzucę teraz halloumi. I teraz tak, kochani, świeżość, witaminy, żelazo, mnóstwo witaminy C, chociaż troszkę jej uleci, że tak powiem, po krojeniu, ale mimo wszystko, jeżeli mówimy o daniu gęsto odżywczym, nie może zabraknąć natki Wrzucamy natkę. Gęsto odżywcze, czyli awokado. Ja sobie ukroję tutaj tylko połówkę, bo więcej nie potrzebuję. Zostawię z pestką, żeby zostało w domu. No i teraz prościutko, słuchajcie, możecie to zrobić na kilka sposobów. Ja najprościej robię tak, że kroję sobie tutaj kratkę, ale piękne mi się trafiło. W dobrym sklepie dobre awokado, słuchajcie. E, kroję sobie taką krateczkę. Biorę łyżkę i już wyjmuję po prostu kostkę. Ja sobie tutaj z boku to położę, bo mm, w pracy pewnie sobie wszystko wymieszacie dopiero w ostatniej chwili i tak Wam radzę, żeby nie sparzyło się to wszystko, nie zrobiła się taka, wiecie, masa. Cukinkę dosłownie chwilę. Jeśli idziemy do pracy, nie proponuję Wam cebuli, nie proponuję Wam czosnku. Miejmy trochę zrozumienia dla naszych współtowarzyszy życiowych. Och, jak dzisiaj, słuchajcie, jak dzisiaj nie nabałaganiłam. Hmm. I teraz ja zrobię naszą sałatkę z halloumi. A ponieważ mamy dzisiaj tak dosyć, no nie powiem, że słono, ale brak elementu słodkiego w postaci jakiegoś owoca, to ja to bardzo słone halloumi dosłownie tak dotknę tylko miodem na sam koniec smażenia, żeby tego miodu nie pozbawić właściwości odżywczych. I ta słodycz z halloumi będzie bardzo dobrze, dobrze się komponować. Dobrze, tu już nam się cukinia ładnie poci. Widać, że puszcza so-, swój sos. Dobra, ja ją jeszcze przekroję na mniejsze kawałki. Będzie ją wygodniej jeść po prostu w podróży czy w pracy. Też ją sobie kładę z boczku, niech ona się chwilkę tutaj przestudzi. I od razu wrzucamy halloumi. I zobaczcie, jak macie ugotowaną komosę i macie składniki, to naprawdę to jest, nawet nie wiem czy dziesięć minut, powiedziałabym, że siedem. Wrzucam sobie tu szybciutko halloumi. Tym razem nie daję ogórków, nie daję pomidorów, bo one by nam puściły jednak sporo soku. Żeby było gęsto odżywcze, jeszcze troszeczkę orzeszków pinii, albo teraz jest sezon na włoskie, więc dajcie włoskie, świeże, przepysznie będzie. Czekam na halloumi. Na sam koniec zrobię tylko sos oliwa, cytryna i to wszystko.
I jeszcze dodamy troszeczkę sezamu, żeby dorzucić sobie wapnia. Dobrze. Także, kochani, to jest przepis gęsto odżywczy, bezglutenowy, bardzo mało laktozowy, bo w halloumi jest bardzo mało laktozy, więc tak naprawdę jest dla wielu z Was, no i bezmięsny. Czego on tu jeszcze nie ma? No, tak mniej więcej wszystko, bezjajeczny. Więc macie bardzo dużo substancji odżywczych, niski indeks glikemiczny, białko, cudownie. O, pięknie halloumi się już robi. Pamiętajcie, jesień to jest ten czas, kiedy musimy się nakarmić warzywami, musimy się nakarmić tym, co teraz jest sezonowe, tym, co jest teraz świeże i w tych właśnie orzechach na przykład włoskich macie teraz najwięcej substancji odżywczych. Macie wszystkie kabaczki, cukinie, tanie, lekkostrawne, mało kaloryczne, więc zajadajcie się tym, słuchajcie, zajadajcie się tym. Natka jaka cudowna jest teraz. No dobrze, słuchajcie, mamy tutaj halloumi. Cyk. A, nie dałam odrobinkę miodu. Mm, ale ja jestem zapominalska. Dajcie spokój. Dodam troszeczkę tutaj już na te ostatnie moje kawałki. Odrobinkę dosłownie, żeby tak tylko dotknąć to halloumi. O. Możecie dodać odrobinę chili. Nie musicie. Dobrze, więc tak, pieprz do całości. I słuchajcie, nie mieszacie tego wszystkiego. Na sam koniec, przed jedzeniem dopiero sobie wymieszajcie. Zachowacie świeżość, chrupkość. Oliwa. Bardzo lekko, bardzo zdrowo. Cytryna. O. I taki fantastyczny lunchbox zabieracie do pracy, w podróż, a jeśli nie, robicie sobie na zdrowy obiad. Zapraszam serdecznie, kochani. Jeżeli podobał Wam się te, ten przepis, dajcie łapkę w górę. Mi już ślinka leci i zapominam języka. Zapomniałam. <laughs> Och, ciepłe halloumi, słuchajcie. To jest jedyny minus takiego lunchboxa. No, że halloumi już nie będzie ciepłe, ale przynajmniej, słuchajcie, takie danie w pracy. Mm. Mm.
Pyszne z tym sezamem. Dziękuję za dzisiaj. Jak widzicie, gorąco w mojej kuchni, za to zdrowo na moim talerzu, tak jak na tym kanale powinno być. Dzięki za dzisiaj. Po inny przepis zapraszam Was tutaj.